Serdecznie witam w Jamie Michalikowej. Przyznam, że czuję się troszkę niezręcznie, gdyż organizatorowi i prezesowi SPP, pani profesor Gabrieli Matuszek, być może wcześniej się nieco naraziłem, bo właściwie w planie mieliśmy zorganizowanie Nocy Poezji czy Wieczoru Poezji poświęconej Czesławowi Miłoszowi, nie gdzie indziej jak w Pałacu Dietla w Sosnowcu. Ale no tak się stało, że jednak nastąpiły pewne zmiany i myślę, że dzisiaj jesteśmy zgodni, że dobrze się stało, że jednak Miłosz zwyciężył, że naszych przyjaciół świetne wiersze i słowo zwyciężyło, że jednak to miejsce Jama Michalikowa, no tętniące życiem artystycznym od ponad 100 lat, jest autentycznym miejscem. Jest autentycznym miejscem Królestwa Ducha Młodej Polski, gdzie Czesław Miłosz wielokrotnie bywał, osobiście recytował swoją poezję. Dyskutowaliśmy tutaj nieraz do późnych godzin nocnych, zresztą co czynimy również z naszymi przyjaciółmi. Świetnego gościa, który również jest z nami dzisiaj, panią Ewę Wartę-Śmietanę, którą również serdecznie pozdrawiam. Właśnie w jakiś letni dzień tam w Krynicy w Triumfach przy śniadaniu rozmawialiśmy. Była z nami wnuczka Kamila, która również tutaj kiedyś którąś noc recytowała moją babkę delficką. No i właśnie z tego powstał jeden z rozdziałów tej książki. Ale myślę, że z szacunku szczególnie do Czesława i Miłosza, który żyje i jest z nami, z szacunku i przyjaźni do Państwa i do Stowarzyszenia Przyjaciół Polskich, myślę, że ten krótki fragment Państwa nie zanudzi. Czy mogę? No więc wspomnienia z pierwszej nocy poezji w Jamie Michalika. Fragment rozdziału z książki Ewy i Stanisława Kulisiów Triumfy Krynicy. W trakcie wybitnego wydarzenia <clears throat> pierwszej nocy poezji w czerwcu 1995 w stulecie Jamy Michalika gościliśmy około 70 pisarzy SPP na czele z profesorem Bogusławem Żurakowskim oraz Czesława Miłosza, Wisławę Szymborską wraz z wybitnymi twórcami świata poezji.
Wśród zaproszonych gości władz Krakowa i świata kultury byli także dyplomaci, w tym konsul generalny dr Emil Bix z małżonką, konsul Węgier, historyk i pisarz profesor István Kovács, jednocześnie nasz wielki przyjaciel zasiadający w gronie pięciu ambasadorów. W trakcie wspomnianej nocy poezji i osobistej recytacji twórców słowa uczestniczyli przedstawiciele krakowskich mediów i był także realizowany film dla telewizji USA. Lord Winnic Tokajowych w przepięknym stroju narodowym z władzami Węgier uroczyście wręczali najstarsze roczniki Tokaju laureatowi Nagrody Nobla Czesławowi Miłoszowi, prezydentowi Krakowa, przyszłej laureatce Nobla Wisławie Szymborskiej, prezesowi SPP Bogusławowi Żurakowskiemu oraz nam, gospodarzom Jamy Michalikowej. Znany krakowski aktor Tadeusz Malak odczytał wiersze wśród twórców, a na zakończenie części oficjalnej moją babkę delficką. Pierwsza część wiersza, a właściwie motto, to receptura na babkę podawaną w czasach Michalika. Zaproszonych gości odczytywany tekst zaskoczył i wprawił w osłupienie. Czesław Miłosz, siedząc na swoim ulubionym miejscu, właśnie to było jego zawsze ulubione miejsce, tu naprzeciw witraża Frycza, jak Michalik częstuje Pegaza babką, więc Czesław Miłosz, siedząc na swoim ulubionym miejscu, akurat przy witrażu Karola Frycza, przedstawiającego Michalika częstującego babką Pegaza, również przez chwilę mógł się zastanowić, czy aby gospodarz zamiast wiersza przez pomyłkę nie podał aktorowi do przeczytania tekstu wypieku babki, gdyż niekiedy w jamie mogą zdarzyć się takie wpadki. Wypowiadając te słowa w jadalni Krynickich Triumfów przy porannej kawie do naszego gościa Ewy Warty Śmietany wspólnie z żoną nie mogliśmy się powstrzymać od śmiechu, gdyż wspominając po latach tą wyjątkową uroczystość, nie mogąc zapomnieć szoku sławnych poetów, a przede wszystkim miny, jakby w proteście nagle otwartych ust prezesa SPP odpowiedzialnego za poziom artystyczny. Tadeusz Malak był jednak wtajemniczony w przygotowany przez nas żart jako odpowiedni do miejsca, które gospodarze przygotowali na tą chwilę rozpoczynającą stałą współpracę i przyjaźń ze Stowarzyszeniem Pisarzy Polskich.
Po odczytanym przepisie nastąpiła zaplanowana chwila ciszy, a oszołomiona publiczność, myśląc, że to cały wiersz gospodarza, który na ten dzień odczuł pokusę przedstawienia się jako poeta, nie wiedząc, jak się zachować, może przypuszczając, że ze strony gospodarza jest to jakiś żart, pomyłka, a może celowo wyreżyserowana kpina, mimo wszystko z taktem szykowała się do oklaskiwania utworu. Aktor jednak subtelnym, aksamitnym głosem przerwał trwającą jakby wieki ciszę, rozpoczynając prawdziwą recytację wiersza. Oto przepis sześciu babek na sześć krajanych, podanych w Heleny na pamiątkę pięknej Wenus od wód Hipokrene na Helikonie. W jednej chwili nastąpiła zmiana nastroju, umilkły szepty, a goście z uwagą wsłuchiwali się w dalszą treść. Spojrzeliśmy na naszą wnuczkę Kamilę, która natychmiast domyśliła się, że może przejąć ster recytacji. Panny smutne, wpatrzone w Pegas. Ta pierwsza noc poezji tak wykwintnej uroczystości udowodniła, że Jama Michalika jest niekwestionowaną, najsławniejszą kawiarnią literacką świata i jednocześnie będąc królestwem ducha młodej Polski, realizuje programy na poziomie światowym. W przerwach między recytacjami goście częstowani smakowitymi potrawami, smakołykami kuchni staropolskiej, sławnymi tortami degustowali wina tokajowe, dyskutując do świtu. Czesław Miłosz, będący tej nocy niezmiernie dla nas uprzejmy, ciepło podkreślił, że nie spodziewał się takiej atmosfery i nie wie, co bardziej podziwiać i smakować: torty i kołacze gospodarza, czy babkę delficką. Rozwinęła się sympatyczna rozmowa przy stoliku i wtedy właśnie zadaliśmy mu pytanie, czy może zgodzić się z nami, że ta pierwsza noc poezji z SPP w stulecie Jamy Michalika w duchowym rozwoju słowa Mickiewicza, Słowackiego, Norwida, Wyspiańskiego, po czasach słowa na emigracji, po czasie kultury paryskiej rodzi królestwo ducha młodej Polski. Właśnie tutaj i w tym miejscu i słowo, i staje się ciałem.
Mieliśmy nadzieję, że rozwinie się długa dyskusja, jednak po chwili zastanowienia nasz wyjątkowy gość, niezmiernie wzruszony, przyznał nam rację, dziękując za zaproszenie do rodzącego się królestwa. W trakcie recytowanej babki delfickiej goście mogli jednocześnie spoglądać na witraż Karola Frycza, przedstawiającego naszego sławnego poprzednika Michalika, który częstuje Pegaza babką. Przepraszam. W przemówieniu, gratulując artystom uczty słowa, jednocześnie wspomnieliśmy, że przyjęliśmy misję przyjmowania i częstowania naszych gości świata artystycznego, będących dla nas symbolem skrzydlatego Pegaza, który od tamtej nocy corocznie odwiedza nas w realizowanych następnych nocach poezji. Nasz krynicki gość, Ewa Warta Śmietana, sława świata opery i operetki, przy tych wspomnieniach mogła wejść na chwilę w świat tamtej nocy. A my byliśmy dumni, że nasza wnuczka Kamila zapamiętała z talentem i zrozumieniem, umiała ten trudny wiersz recytować. Wzruszeni, dziękując Kamili, po chwili dodaliśmy, że po roku, po tamtej nocy Wisława Szymborska, której wiersz ten był dedykowany, dostała Nobla, stając się niczym babka delficka symbolem i literą poezji, a świat artystyczny Krakowa z humorem wspominał, że gospodarze Jamy Michalikowej tym wieczorem, wcielając na ucztach słowa kołacze w nowych kołodziejów, sprawili, że od tamtego czasu noblistka otrzymała przydomek babki delfickiej. No więc takie cuda się dzieją w Jamie Michalikowej, zwłaszcza że wiemy, że nie tylko babki delfickie tutaj serwujemy, prawda? Mamy też tort Michalik, czy i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze raz gratuluję i podziwiając wspólnie z rodziną i naszymi przyjaciółmi słowo twórców SPP, serdecznie dziękuję za ten piękny wieczór, za ten wspaniały poziom poezji, ale i obrazu, ale też i rzeźby Miłosza. I zapraszamy do następnego spotkania. Serdecznie dziękuję.
Myślę, że następne spotkanie będzie. Galilejczyk odszedł. Nie wiem, czy udało nam się, ale myślę, że tak. Udało nam się przebłagać Boga Dionizosa.
Dźwiękiem, obrazem, słowem krakowscy poeci czytali dziś, w ten wieczór dla Miłosza. Scenariusz napisał profesor Wojciech Ligęza, którego teraz proszę, bo miał słowo na rozpoczęcie i będzie miał słowo na zakończenie. Proszę bardzo.
Cóż powiedzieć, drodzy Państwo, skoro wszystko zostało powiedziane. Dziękuję najserdeczniej naszym gospodarzom za szczodrobliwą, jak zawsze, biesiadę, za słowo, które poświęcone było obecności Czesława Miłosza w tej przestrzeni, wszystkim artystom, którzy wystąpili. Zaiste Czesław Miłosz jest jak świat, ale także, prawda, jego poezja zawiera wiele światów i wiele światów poetyckich, tak jak byliśmy tego świadkami, wyzwala. Drodzy Państwo, przechodząc obok rzeźby Czesława Miłosza, pokłońmy się wszyscy wysokiemu cieniowi.
I na zakończenie, jak to dalej dzieją się cuda u Michalika, Babka Delficka, Stanisław Jerzy Kuliś. Poezja Gwiazdy i Tokaj w Jamie Michalika 3.6.1995. 3 razy po 6 funtów mąki, cukru pudru i młodego masła, 2 kopy żółtek, 3 kwarty mleka, drożdży, migdałów, rodzynków korynckich, lukier z białka pudru i ponczu, skórka mandarynki i laska wanilii. Wisławie Szymborskiej. Oto przepis 6 babek na 6 krajanych i podanych Heleny na pamiątkę pięknej Wenus. Od wód Hipokrene na Helikonie i ślicznych panien krakowskich przybyłych w niedzielne popołudnie po mszy mariackiej do Michalika na smakowanie. Wtulone w zielone kanapy i skrzydła białego zwycięzcy, co idąc przez podniebny teren za sławną Heleną dotarł do Polski. A tu ją znowu zastał uwięzioną. Panny smutne wpatrzone w Pegaz, smakując lukru i rodzynek babki, skłoniwszy głowy, spojrzały po sobie.
To w nas przepływa strumień Hellady, niezwykły wybawco duszy naszej, co fruniesz w kręgu Delf, a wyzwalasz nas na cztery strony świata: Górny Nil, Jeruzalem, Romę i Polonię. Myślisz, że nie jesteśmy w stanie odgadnąć zagadki Twojej i tego, który sztuką Delficji karmi naszych podniebień stany? Uczyniwszy dłońmi gest płynnej wody, na piersiach krzyż ułożyły ręce, po czym podniosły paluszki do ust i odeszły do następnej niedzieli. Dziękujemy. Dobranoc.
Proszę Państwa, mamy jeszcze niespodziankę. Mamy gościa, poetę z Włoch, który bardzo prosił, żeby pozwolić mu wiersz zaprezentować. Proszę bardzo.